What the fuck? Będę teraz gadać jak I'm a hustler, I'm a hustler. Nowe sławy. U, czekali ponoć fani. I wszyscy klaszczą, jakby wylądowali. Biegam sobie obok, no bo widzę, że tu nie ma się już o co ścigać. A wyjebałem cię na starcie. Okno życia. Człowiek sztos. Nowa linia odzieżowa wyjdzie na wypasie. Mam koszulki na stanie, tak jak widzę w dwa trzynaście. Biją się o to, która będzie następna w kolejce. Jak nie masz opony, zapisuję cię w kalendarz Pirelli. Biją się o to, kto mnie odwiezie w nocy do domu, z miasta po wódce. Taksi, policja. Taksi, policja. Taksi, policja. Walka kogutów. Mówią, że Radek się tu na złe generalnie zmienił. A ja wiem swoje, men. Dobrze się zachowałem, Lenin. Ludzie sztosy. Mamy szacun u bliskich. A więc morda szmato. Całun turyński. S. Człowiek sztos. Z. Człowiek sztos. T. Mówią, mówią, mówią na mnie człowiek sztos. O. Człowiek sztos. S. Człowiek sztos. Mówią, mówią, mówią na mnie człowiek sztos. S. Człowiek sztos. Z. Człowiek sztos. T. Mówią, mówią, mówią na mnie człowiek sztos. O. Człowiek sztos. S. Człowiek sztos. Mówią, mówią, mówią na mnie człowiek sztos. Wbijam na projekt i znowu przegiąłem, bo już nie panuję nad telekinezą. Mam tyle energii, że przyciągam tłumy, bo już nie panuję nad telekinezą. Otworzę im umysł, posuwam tę branżę, bo już nie panuję nad telekinezą. Dobra, wystarczy. Mów, że nadchodzę i dawaj mi sos za nagrodę Randiego. Ich kłamstwo tylko mnie leczy z kompleksów, a cały ten rap jest jak efekt placebo.
Tu przegrana nie wchodzi w grę. Kłe, mnie nie zamienisz na Bereszyńskiego. A karma wraca, więc czuję się, jakbym codziennie przelewał na szczytny cel coś. Zjeść dwa, zero, jeden, cztery. Ehe. Akurat mam cheat meal day. Ło, sztos. Rap działa deka z klenem, jeżeli mam mierzyć siłę na zamiary. Przechodzę pojęcie, odbiegam od normy. Tak się robi interwały. Mów mi Coleman, taką wolę mam, że nie wyjdziesz cały jak. Chcesz z nami ciąć? Nie ta droga. Albo polej nam, albo olej nas. Tak mi mija czas w tej wylęgarni os. Dawaj soga. Żyją jak Bayer z Bel Air. Poczekaj, tylko zaznaczę teren. Mam straszną frajdę, gdy ich zapał zgaśnie i czuję się jak Ghost Rider po Ice Bucket Challenge. Jak wolisz niewolę, to se siedź w potrzasku, siedź w potrzasku. Tak się robi. Dla tych inwalidów mój rap to schody. Sorry, nie ma podjazdu. Kłe. S. Człowiek sztos. Z. Człowiek sztos. T. Mówią, mówią, mówią na mnie człowiek sztos. O. Człowiek sztos. S. Człowiek sztos. Mówią, mówią, mówią na mnie człowiek sztos. S. Człowiek sztos. Z. Człowiek sztos. T. Mówią, mówią, mówią na mnie człowiek sztos. O. Człowiek sztos. S. Człowiek sztos. Mówią, mówią, mówią na mnie człowiek sztos. Dzwonię do Filona, mówię dajesz beat, on daje sztosa. Jarek Sfinks, miałem nosa. Quebonafide, Rado Radosny, Aztek. Wysyłamy Rap Genius na nowy hosting. Piszemy najlepsze metafory, nawet kiedy je piszemy na kolanie. Guns N' Roses. Leć chujowo swoje tanie linie. Ryanair. A. Ja robię raban jedną linią. La Linea. Sponsor łachy nie robi, łachy mi robi. Mamy szyk z szykiem. Ty masz problem jak mistrz Joda. Polska scena umiera. Nie kiwnę nawet małym palcem, dziwko. Jest za ciężki, bo mam w nim, kurwa, cały hip-hop. Jest za ciężki. Uch, to też mi kiwać się, kurwa, nie chce. Jest za ciężki, bo wokół niego owinąłem najlepsze niunie w mieście. Uch. Mam plecy na mieście, nie podskakuj mi. A gdzie są twoje plecy? Światowid.
Zatem nie skończysz na plecach, dzieciak. Przestań tu zgrywać twardziela. Backup. Zarabiamy papę na etacie i na rapie. Cała kasa wylatuje prosto do Genewy. Zero drobnych, zero zdrobnień. To nie przelewki, to przelewy. Sztos. U. Coco Jumbo, Bajabongo, Disco. Psom się nie kłaniam, a witam się z gąską. Trypson. Ło, podsunąłem kratki tym raperom z Polski. Więc jak kiedyś będę psem, to tylko trendsetterem szkockim. Ludzie sztosy, autografy, flesze, zdjęcia na Facebooka. Każda szmata chce być w kadrze. Jarek Smuda. S. Człowiek sztos. Z. Człowiek sztos. T. Mówią, mówią, mówią na mnie człowiek sztos. O. Człowiek sztos. S. Człowiek sztos. Mówią, mówią, mówią na mnie człowiek sztos. S. Człowiek sztos. Z. Człowiek sztos. T. Mówią, mówią, mówią na mnie człowiek sztos. O. Człowiek sztos. S. Człowiek sztos. Mówią, mówią, mówią na mnie człowiek sztos.